Jako pierwsza osoba zabrała głos osoba duchowna. Zapraszam ojca Ludwika Wiśniewskiego, dominikanina, duszpasterza środowisk niepodległościowych. Proszę o zabranie głosu.
Chylę głęboko czoło przed tymi, którzy już do Pana Boga odeszli. W tragiczny sposób chylę czoło przed tymi, których serce i dusza została tak głęboko zraniona. Chylę czoło przed wszystkimi, którzy opłakujecie tych, którzy od nas odeszli. Były takie lata, kiedy wielu spośród nas było gotowych oddać swoje życie za ludzi, za wolność, za ojczyznę. Wśród tych ludzi byli i starsi, i młodsi, dwudziestolatkowie, dwudziestoparolatkowie. Niektórzy z nas mówili, ten system nieprawości nie zostanie chyba złamany za naszego życia, ale trzeba pracować. Nie wszyscy może wyraźnie mówili, że są gotowi swoje życie oddać, ale podejmowali działania, które w każdej chwili mogły się zakończyć więzieniem i także śmiercią. Ale Boża Opatrzność nie chciała, ażeby ci, którzy takie działania podejmowali, przynajmniej żeby nie wszyscy swoje życie oddali. Kiedy przyszła wolność, wydawało nam się, że już nigdy nie będzie takiej sytuacji, że trzeba będzie swoje życie oddać za to, co święte i za to, co polskie. Tak nam się wydawało do ostatniej soboty. Ci, którzy Udawali się do Katynia, nie wyjechali na wycieczkę. Zwłaszcza ci, którzy pełnili funkcje państwowe i społeczne. Oni pełnili służbę. Oni stali na straży tego, co dla nas najdroższe, co dla nas najważniejsze. I oddali swoje życie za to, co w nas jest najpiękniejsze i za ojczyznę. Oddali swoje życie w imieniu nas i dla nas. Przedwczoraj razem z bliskimi mi ludźmi z Wrocławia opłakiwaliśmy wrocławiaków, zwłaszcza Stasiaka. Wczoraj w Lublinie opłakiwaliśmy Janusza Krupskiego i w jednym, i w drugim miejscu, kiedyśmy się spotkali, wszyscy wołamy, oni byli święci, nieskazitelni. Dzisiaj tu w Gdańsku też tak trzeba powiedzieć. Nieskazitelni właściwie. Najlepsi. Czasem chce się zawołać: Boże, dlaczego ci najlepsi odchodzą najwcześniej? Dlaczego? Jest takie przekonanie, żywe zwłaszcza w Kościele prawosławnym, ale też i w naszym katolickim, że ci, którzy umierają w tygodniu paschalnym, idą wprost do nieba. I tak wierzymy. I tak jesteśmy pewni. I właściwie już może tych, którzy odeszli, nie chcielibyśmy przytulać do serca, ale tych, którzy zostali i płaczą. Was wszystkich po bratersku, z serdecznością przytulamy do naszych serc I otaczamy wielką wdzięcznością. Każdy w Polsce i na świecie to, co się wydarzyło, tłumaczy po swojemu. Każdy ma do tego prawo. A może to jest wołanie o to, abyśmy może w szerszym wymiarze niż dotychczas, może zwłaszcza wołanie do tych, którzy jakoś się włączyli, to jest wołanie o to, abyśmy jednak wszyscy znaleźli się w szeregu tych, którzy służą. Rzeczywiście służą miastu, ojczyźnie. Ja mam wielką nadzieję, prawie pewność, że ta ich śmierć będzie jakimś nowym, nie mam innego słowa, rozdaniem, że ta ich śmierć obudzi naród i potrafimy lepiej niż dotąd służyć ludziom, ojczyźnie, Kościołowi wreszcie.